Cześć, witajcie w blogu, w nietypowym odcinku. Zwykle nie nagrywam jadąc samochodu, ale nie wiem, czy dam radę nagrać w inny sposób dzisiejszy odcinek, a jak pamiętacie, trwa wyzwanie sto dni i sto vlogów na sto dni, więc nagrywam w samochodzie. Zatem przepraszam, że nie patrzę w kamerę, tak, tylko na drogę. Mm, to w ogóle nie jest dobre, bo spada nasza uwaga i w ogóle wielozadaniowość w tym znaczeniu no, jest niebagatelna, ale zobaczymy, jak wyjdzie. Dzisiaj temat zaproponowany przez dwie osoby, które, które zaproponowały, to jest największe ograniczenie w firmach. Zwykle tak jest. Zwykle to jest największe ograniczenie. Zapraszam do oglądania. Ograniczenie, które jest niefizyczne i no, jest ograniczeniem, jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, mamy ograniczenie fizyczne w postaci polityk i paradygmatów, jest na poziomie paradygmatu. To ograniczenie możemy jednym słowem, może dwoma słowami, określić jako model myślowy. Model myślowy to jest, prosto mówiąc, sposób myślenia. Sposób myślenia, ale konkretnej osoby lub grupy osób. Chodzi o właścicieli, czy też menadżerów zarządzających firmą. I bardzo często zdarza się, że mamy tu do czynienia z problemem, iż ta właśnie grupa ma bardzo, bardzo duży problem, myśląc, mając taki model myślenia, który ogranicza firmę. Weźmy przykład. Przykład dotyczący firmy hmm, Huty, w której projekt w jednym rozwiązań, nie jedynym, usprawnieniowym, polegało na tym, że była osoba, osoba, która pomagała grupie operatorów, trzech operatorów, tych trzech samych maszyn, które były wąskim gardłem, czyli limitowały nam wielkość produkcji w sposób fizyczny, to znaczy im więcej przez nie przeszło produkcji, tym więcej firma mogła sprzedać. Firma nie wyrabiała się z zamówieniami, przeciągała, więc to było ewidentnie wąskie gardło wewnątrz firmy.
Ta osoba czekała w pobliżu tych trzech maszyn, aż operator którejś z tych maszyn da znak, że jest potrzebna, żeby coś pomóc i zrobić. Jak duża była ta pomoc? Czasami to było parę minut. Czasami trochę dłuższe. Ale generalnie okazało się, że była w stanie w tych trzech maszynach około dwie godziny dziennie zmniejszyć zapotrzebowanie na, na pracę, czyli po prostu te maszyny pracowały o, znaczy pracowały, nie stały, nie miały postojów, o dwie godziny dziennie. W sumie wszystkie trzy. Czyli tam każda z nich po czterdzieści minut, średnio oczywiście, tak? A dużo? No to jest sporo. Ale kiedy policzyliśmy za pomocą rachunkowości przerobowej, ile tak naprawdę kosztuje godzina przystoju jednej z tych maszyn, to dopiero wtedy okazało się, czy warto, żeby taka osoba była i pomagała. Otóż godzina przystoju tej jednej maszyny kosztowała tą firmę tysiąc trzysta złotych czystego zysku. Naprawdę. Może się wydać dziwne, ale tak było. To jest sporo. Oktan, pojęcie, o którym opowiem w jednym z następnych odcinków vloga, dla tych maszyn wynosił tysiąc trzysta złotych za godzinę pracy tej maszyny. To dość dużo. Zwykle, zwykle oktany są mniejsze, czasem większe, ale popatrzmy na to inaczej. Popatrzmy na to. Oczywiście ta, ta osoba, która kosztowała tam kilka tysięcy złotych, trzeba było jej zapłacić, zwracała się bardzo szybko, bo w ciągu kilku dni, tak? Później, że tak powiem, czysty zysk dla firmy. I mm, kiedy robiliśmy ten projekt, był dyrektor bardzo, że tak powiem, zadowolony z tego projektu. Wydajność tego działu, który, który, na który, który tutaj robiliśmy usprawnienia, wzrosła o ponad sześćdziesiąt procent. Tak? Przy inwestycjach niewielkich w skali tej firmy. Ale kluczowe okazało się też to, że ten dyrektor został awansowany. Został awansowany do centrali firmy, no bo skoro tak świetnie poradził z usprawnieniami tutaj, to, no to trzeba go awansować. Niech pomaga w większej ilości firm, tak? I tak się stało. Został awansowany, trafił do centrali. W centrali się pojawił on, przyszedł nowy dyrektor. Nowy dyrektor zobaczył, że ta osoba stoi I przez pół dnia nie robi nic. Czeka, aż będzie potrzebny. Myślę, że to jest marnotrawstwo. Tak nie może być, żeby ktoś, zresztą to jest e, złe dla morale firmy, tak? To jest bardzo złe, no bo jak to jest, że ktoś stoi i nie pracuje? Przecież musi, sobie muszą pracować. I pytanie moje dla was. Czy to, że zasób w danej chwili nie pracuje, to zawsze jest źle? Jeżeli odpowiedzieliście, że tak, to popełniliście jeden z największych błędów właśnie dotyczących modelu mentalnego, modelu myślenia, który macie w firmie. To, że dany, w danej chwili zasób stoi, to niekoniecznie jest źle. Czasami to wręcz jest dobrze dla firmy, żeby zasób stał, a nie pracował. Przykład bardzo prosty. Jest maszyna, która produkuje. Jesteśmy ogarnięci manią mówienia, że trzeba likwidować wszelkiego rodzaju marnotrawstwo, tak? Więc robimy tak, żeby ta maszyna pracowała cały czas. Czy jest zapotrzebowanie, czy też go nie ma? Więc produkuje na magazyn. Czy to dobrze, żeby produkować na magazyn? Czasami tak. Ale bardzo często produkowanie na magazyn jest błędem. Jeżeli nie ma popytu, ani nie spodziewamy się go w najbliższym czasie, to produkowanie na magazyn jest dużym błędem. Więc musimy przestać produkować na tej maszynie w tej sytuacji, jeżeli nie mamy popytu, albo nie spodziewamy się tego popytu w najbliższym czasie. Więc wracając do naszego zakładu, więc ten nowy dyrektor powiedział, to tak nie może być, więc nie, on się czymś zajmie. Oczywiście ja rozumiem, on tu pomaga, to jest wąskie gardło. Nie rozumiał, bo gdyby rozumiał, to by tego nie zaproponował. On tu pomaga, jest niezbędny, więc on tu sobie będzie robił na boku, jak trzeba będzie, to go zawołają, on przyjdzie i pomoże. Oczywiście nadal pomagał w większości spraw, ale w części to było bez sensu, ponieważ jego, ponieważ jego praca tak naprawdę czasami trwała dwie trzy minuty. Zanim zdążył przyjść z tego stanowiska, zanim zdążył przerwać to, czym się zajmował, pracując na tamtym stanowisku, już nie, nie był potrzebny. Tak. I teraz pytanie mam do Was. Jak sądzicie? Jak efektywność pracy wąskiego gardła się zmieniła w tej sytuacji? Odpowiedź jest, zmniejszyła się. Nie oczywiście całkowicie, bo to nie było jedno działanie, które zrobiliśmy, żeby osiągnąć te sześćdziesiąt procent, ale dość ważne, żeby nie było. Zmniejszyła się. Teraz nie byli w stanie tak wiele produkować.
Czy ten dyrektor to zrozumiał? Nie. On był zadowolony z siebie. On sprawił, że zasób nie marno-, marnotrawił swojego czasu. Nie było marnotrawstwa. Czasami coś, co myślimy, że jest marnotrawstwem, nie jest. A czasami coś, co, co wydaje się nam, że nie jest marnotrawstwem, jest marnowaniem czegoś innego. I to jest chyba taka największa różnica, która się pojawia w modelach myślowych, w tym o tym, jak myślimy, jak działa firma i co w firmie powinniśmy robić i czego nie powinniśmy robić, że hmm, chyba żadna inna metoda nie podchodzi do tego w ten sposób, jak tylko T O C. Tak mi się wydaje. Oczywiście mogę się myleć. T O C nazywana jest metodą zdroworozsądkową. Tylko pamiętajcie, że zdrowy rozsądek, po polsku brzmi zdrowy rozsądek, ale po angielsku zdrowy rozsądek to common sense, czyli taki mm, powszechne zrozumienie. Um, ale common to znaczy właśnie powszechne i Goldratt, czyli twórca teorii ograniczeń, e, zwykł powiadać, e, że common sense is not so common, czyli ten powszechny, powszechne myślenie, powszechny sposób myślenia nie jest taki powszechny. Warto się nad tym zastanowić, warto się zastanowić nad tym, co takiego robimy, zakwestionować to, w jaki sposób myślimy o wielu rzeczach. Zadać sobie pytanie, czy to naprawdę nam służy, tak? Czy nie można tego robić inaczej, czy nie można tego robić lepiej? Bo bardzo często może się okazać, że popełniamy taki błąd, tak jak popełnił ten dyrektor, każąc komuś w imię większej efektywności, tak, robić jakieś za przeproszeniem pierdoły, które, na których firma ani się nawet nie zbliżała z zarobkiem do tych tysiąca trzystu złotych za godzinę. Dzięki serdeczne, do zobaczenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało sceneria, bo myślę, że nie zawsze będę mógł nagrywać podczas spaceru, kiedy mogę się skoncentrować na nagraniu. Nie zawsze będę mógł nagrać się w, na przykład w moim domu, domowym studio, więc będę powtarzał to, żeby no, działać wyzwanie. Dzięki, do zobaczenia. Cześć.